Po pierwsze, e, czy może pan opowiedzieć w ogóle o swoich emocjach po meczu? Jakie może e, były nadzieje na ten mecz, e, oczekiwania i dlaczego się nie udało niestety dzisiaj?
Jak wiemy, drużyna z Daugavpils jest to bardzo mocna drużyna, a zwłaszcza na swoim terenie. No, nie udało się dlatego, że środek meczu jakoś był zawalony przez zawodników, coś tam nie rozczytaliśmy tego toru i dwa biegi fajne w wykonaniu Daugi i, i tyle. No. I w sumie można powiedzieć, że przegraliśmy mecz środkiem meczu. A zaś to już formalność była, do tego doszedł jeszcze defekt, upadek i, i po meczu. I gratuluję drużynie z Daugavpils wyniku, bo jest fajna drużyna i, i wierzę, że tutaj inne zespoły też będą miały ciężko tak jak my.
Dobra, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
E, I dziękujemy za to, że w ogóle przyjechaliście i życzymy wam powodzenia w następujących meczach.
My tutaj do, do Daugavpils z chęcią przyjeżdżamy. Tym bardziej Mikołaj, mój Koki, Mikołaj Kokin, mój kolega z, z drużyny, co kiedyś jeździliśmy w Gnieźnie. Na pewno też trochę mu serce bije do Gniezna, także bardzo chętnie tu przyjeżdżamy.
Super, dziękujemy.
Dziękuję.